Ja sobie gram na gramofonie.
Ja bardzo dziękuję Wyższogrodzkiemu Chórowi Kameralnemu za dzisiejszy występ, który myślę, że i uwznioślił, ale i wprowadził radosną nutę do atmosfery dzisiejszego jubileuszu. Bardzo za ten występ dziękuję. A Państwa zaproszę teraz piętro niżej przed naszą galerię, gdzie rozpoczniemy zasadniczą część naszego dzisiejszego wydarzenia. Zapraszam. Nocy Muzeów w wielu miejscach Cieszyna, a Państwo znaleźli czas, żeby do nas trafić. Bardzo za to dziękuję. Szczególnie gorąco witam pana burmistrza Przemysława Majora, który reprezentuje panią burmistrz Gabrielę Staszkiewicz, która nie mogła dzisiaj być wśród nas. Witam panią starostę Halinę Żagan, starostę cieszyńską. Witam reprezentantów zaprzyjaźnionych i współpracujących instytucji, panią profesor Natalię Pawlus z Uniwersytetu Śląskiego. Bardzo gorąco kłaniamy się pięknie. Podobnie jak z Uniwersytetem współpracujemy także z Kongresem Polaków w Republice Czeskiej. Witamy wśród nas pana prezesa doktora Józefa Szymeczka, z którym łączy nas wieloletnia współpraca, wieloletnia przyjaźń. O tym się będą mogli Państwo przekonać także na wystawie. Tam polecam zdjęcie pana prezesa sprzed 18 lat. Między innymi witam obecnych i byłych pracowników książnicy, którzy się u nas pojawili, no i wszystkich przyjaciół Książnicy Cieszyńskiej. Proszę Państwa, w tym roku przypadają dwie ważne z perspektywy Książnicy Cieszyńskiej rocznice. Jedna jest oczywista, czyli 30-lecie istnienia samej książnicy, a druga to 200-lecie urodzin Pawła Stalmacha. Obydwie okoliczności łączą książki. Książki, które z inspiracji Pawła Stalmacha, książki polskie, które z inspiracji Pawła Stalmacha gromadzono w Gimnazjum Ewangelickim w Cieszynie, po które razem z Andrzejem Ciciałem wyprawił się do Krakowa, które potem stały się podstawą Biblioteki Polskiego Ludu Kraju Cieszyńskiego, a po ich konfiskacie i włączeniu do Biblioteki Szersznika, a następnie rewindykacji włączone zostały do Czytelni Ludowej, której zbiory są w książnicy. Stalmach nazwał ten zbiór naszym drogim i świętym skarbem.
Szanowni Państwo, na początek pragnę przekazać pozdrowienia od Pani Burmistrz Gabrieli Staszkiewicz. Przebywa w naszym mieście partnerskim w Wałbrzychu, dlatego też nie mogła dzisiaj uczestniczyć w tej uroczystości. Ja, żeby nie zapomnieć, co chciałbym powiedzieć, to pozwolę sobie na początek odczytać list, adres, który chciałbym złożyć na ręce pana dyrektora, ale też całego zespołu pracowników Książnicy Cieszyńskiej. Szanowny Panie Dyrektorze, z okazji tak pięknej rocznicy, jaką jest 30-lecie działalności Książnicy Cieszyńskiej, pragnę złożyć Panu oraz wszystkim pracownikom Książnicy serdeczne gratulacje. Nie ukrywam, że to, co właśnie trwa, ta duża inwestycja związana z zabezpieczeniem zbiorów, nie byłoby jej, gdyby nie pan dyrektor i cały zespół, też osoby, które zostały zaangażowane w pracę przygotowania wniosku i realizacji tej inwestycji.
Ta biała jest najlepsza.